Witam Cię, moja piękna duszo. Jeśli jesteś pierwszy raz na tym kanale, ja nazywam się Julia, a to jest kanał JuluSouls. Tutaj sprawdzamy sobie informacje od swojego wyższego ja, od wyższych energii. Dzisiaj zobaczymy oczywiście, jaka ważna wiadomość miała Cię znaleźć. Jeśli trafiłaś na to wideo, to oczywiście nie ma przypadków i ta wiadomość będzie stricte dla Ciebie. Natomiast jeśli chcesz podłączyć się pod naszą energię świadomości zbiorowej, to możesz zasubskrybować ten kanał i wtedy każde czytanie będzie, będzie stricte dla Ciebie. Zezwalasz w ten sposób na to, abym podłączyła się pod pole Twojej energii i po prostu czytała dla Ciebie z pola ważne informacje, wskazówki, które mogą doprowadzić do zwiększenia się Twojej świadomości i do pewnych istotnych decyzji, które będą podejmowane zdecydowanie z większego punktu spokoju wewnętrznego i świadomości duchowej. Dzisiaj informacja, którą widzę dla Ciebie, widzę, że dotyczy jakiejś osoby z Twojego otoczenia. To jest jakiś mężczyzna. Pokazuje się, że um, sytuacja może dotyczyć albo jakiegoś mężczyzny związanego z pewną sytuacją, który jest dla Ciebie istotny. To jest mężczyzna do średniego wieku, czyli mniej więcej mężczyzna do trzydziestego piątego roku życia. I widzę, że ten mężczyzna, oczywiście to możesz być Ty, widzę, że w związku z tym mężczyzną tutaj pokazana jest jakaś fałszywa postać. Ktoś zakłada jakąś maskę, ktoś jest wobec czegoś nieszczery, ktoś nie do końca pokazuje swoje prawdziwe intencje i zamiary i ta osoba tak naprawdę na coś liczy, ta osoba czegoś bądź kogoś wypatruje. I tutaj ewidentnie widzimy to na kolejnej karcie. Także jakieś oczekiwania względem ważnej sytuacji ma osoba, która jest w tą sytuację, w tą sprawę zamieszana. Widzę mężczyznę, który być może wchodzi na jakąś wyższą dojrzałość życiową, który stara się dokonać dojrzałego wyboru. Tutaj z tym mężczyzną związana jest jakaś wiadomość, wiadomość, która przyniosła pewne zmartwienia, która przyniosła pewien chaos. Oczywiście to może być wiadomość dotycząca jakiejś właśnie ważnej sprawy, na której zależy temu mężczyźnie. On ma jakieś oczekiwania względem tej sytuacji. Być może to jesteś ty, być może ty jesteś kobietą, a masz oczekiwania względem jakiejś sytuacji, która dotyczy mężczyzny, także oczywiście odwracaj sobie to, bo to, co ty masz w swoim życiu, doskonale wiesz, o co tutaj chodzi. W każdym razie tu jest jakiś fałsz w tej sytuacji. To jest jakiś fałsz i ktoś ma pewne oczekiwania względem kogoś. Tak naprawdę widzę, że ktoś bardzo dużo o kimś myśli.
Raczej widzę, że to ten mężczyzna. Widzę, że mężczyzna dużo o czymś myśli. Widzę, że nie do końca pokazuje jakieś prawdziwe zamiary, intencje. Być może ten mężczyzna ma jakąś oficjalną sprawę, która jest dla niego istotna. Być może ta oficjalna sprawa to jest zobowiązanie wobec czegoś. Być może to jest mm, komunikacja z kimś istotnym. Cokolwiek to jest, to widzę, że mężczyzna może nie pokazywać swojej prawdziwej twarzy w tej sytuacji, czyli może nie do końca wobec kogoś mówić to, co czuje i być może nie do końca na razie jest w stanie poradzić sobie z myślami, które ma na temat jakiejś sytuacji. Ta sytuacja może nawet przyprawiać tego mężczyznę o jakieś stresy na takim poziomie, że ta osoba może mieć koszmary senne, może mieć problemy w ogóle ze snem, a nawet i ta osoba może przez to być w jakimś gorszym zdrowiu. Więc to jest to na pewno, co dla Ciebie widzę. Widzę, że mm, dotyczy to również Ciebie z takiego względu, że Ty mocno też myślisz o tej sytuacji. Jeśli jesteś kobietą, to mężczyzna myśli też mocno o Tobie. Mężczyzna bardzo mocno myśli o Tobie i o sytuacjach, które są z Tobą związane. Natomiast jeśli, jeśli jesteś mężczyzną, to być może właśnie myślisz o jakiejś kobiecie, która jest istotna w tej całej sytuacji. Widzę, że tutaj niespodziewanie albo nadejdzie, albo już nadeszło jakieś błogosławieństwo, jakieś zbawienie, jakaś sytuacja, która pokazuje się być taką fortuną dosłownie. To jest szczęście, to jest fortuna, to jest najszczęśliwsza karta w tej talii. Więc jakieś bogactwo, jakaś obfitość nadeszła i widać, że albo nadejdzie dopiero. I widać, że w związku z tym właśnie mm, wiąże się również ta cała sytuacja. Ona może mieć swój pozytywny przebieg i pozytywny wydźwięk. Natomiast bardzo mocno tutaj wszystko zależy od tego, na ile ktoś stanie w swojej prawdzie, bo ewidentnie ktoś czegoś nie do końca na razie pokazuje. Widzę, że mężczyzna może martwić się jakąś sytuacją, która dotyczy tego, że powinien wejść na jakiś wyższy etap dojrzałości życiowej. Jeśli tutaj nie dotyczy to jednego mężczyzny, to być może też dotyczy drugiego mężczyzny jakiegoś. Jest mężczyzna młodszy do trzydziestego piątego roku życia i mężczyzna starszy, mężczyzna powiedzmy od trzydziestego roku życia wzwyż. Więc być może dotyczy to po prostu dwóch postaci, czyli faktycznie dwóch mężczyzn. Może to być ojciec i syn, być może ta relacja jakoś w tej sytuacji jest istotna. Mogą to być po prostu um, dwie osoby w energii męskiej, które są istotne w tej całej również sytuacji. To, co widzę. Oprócz kobiety oczywiście. Być może um, W związku z tą sytuacją ty masz nadzieję na to, jeśli jesteś w żeńskiej energii, że ktoś powie prawdę, że ktoś zachowa się fair, że ktoś nie będzie tutaj ukrywał prawdziwych swoich zamiarów i uczuć i emocji. Ta sytuacja dotyczy jakiegoś nowego początku. Dla wielu z Was to może być nowy początek związany z podróżą. Natomiast również może to być po prostu podróż, jak zawsze to zresztą mówię, taka duchowa, wewnętrzna. Więc podróż jest tutaj istotna. Podróż w jakimś nowym kierunku, kierunku, który miałby być pełen pasji, pełen kreatywności, pełen takiej werwy i właściwie też otworzenia się na taką delikatność wewnętrzną własną. Tutaj widzę, że jest oczekiwanie na to, aby podejść do tej sytuacji w sposób koleżeński, w sposób przychylny sobie nawzajem w związku z tym nowym początkiem. Jeśli tu jesteś, napisz w komentarzu, wszystko działa na moją korzyść, przyjmuję pozytywny rozwój tej sytuacji, aby otworzyć się na przepływ w pozytywnym dla Ciebie słowo, słowie i ogólnie znaczeniu w tej sytuacji. Tutaj właśnie w tym czytaniu cały czas mam wrażenie, że mm, coś mamy nie tak z katarem, a to oczywiście też jest um, zawsze znak na takim czytaniu, więc być może Ty coś przeczuwasz. Nos mówi nam właśnie o przeczuciach, mówi nam o tym, że my coś wyczuwamy, że coś nam czasami śmierdzi przysłowiowo, więc być może jakaś jest sytuacja na razie niejasna w związku z tym wszystkim i Ty coś przeczuwasz, że coś się zbliża, że zbliża się rozwiązanie tej sytuacji. Spadła mi karta współpracy, a ona ukazuje przede wszystkim chęć stworzenia czegoś razem. Więc ktoś tutaj by chciał coś razem stworzyć, ktoś ma jakiś plan, ktoś ma jakiś projekt, który chciałby wprowadzić w kontekście jakiejś relacji. I tutaj też istotna jest jakaś kobieta, która jest bardzo taka emocjonalna, która jest bardzo troskliwa, wrażliwa. I być może ta współpraca właśnie dotyczy również tej kobiety. Widzę, że kobieta ma nadzieję na to i bardzo pozytywnie manifestuje tą sytuację. <laughs> Wow. To dotyczy jakiegoś również nowego początku emocjonalnego. Taki jakiś nowy rozdział też w kontekście jakiejś relacji, która daje dużo emocji, dużo uczuć. Nowy rozdział, otworzone nowe serce, nowy początek w związku z jakąś sytuacją. I kobieta bardzo mocno otwiera serce, otwiera swoje serce, ale dzięki temu też transformuje tą sytuację poprzez otworzone serce. Widzę, że sprawy zaczną się manifestować i szybko rozwijać. Tutaj mamy ósemkę buław. Ona nam mówi właśnie o tym, że nadchodzi w tej sytuacji obfitość, nadchodzą nowe wydarzenia, a przede wszystkim wydarzenia, które będą szybkie, które będą intensywne i które przyniosą pewną komunikację, pewną ważną komunikację.
Ktoś będzie w tej sytuacji zastanawiał się nad tym, czy na pewno wszystkie sytuacje, które wiążą się z tym, o czym dzisiaj tutaj, tutaj Tobie czytam, są domknięte. Więc jest jakaś toksyczna jeszcze sprawa, toksyczna albo taka po prostu sprawa, która w jakiś sposób trzyma, z której trudno się wydostać. Ona jest związana z czymś, co powinno zostać zakończone, być może dla kogoś klęską, być może dla kogoś jakimś, no niestety, tak, taką jakąś ciężkością. I na temat tego będą szukane, tutaj widzę, że jakieś informacje, czy to na pewno jest zamknięte, czy to na pewno jest odcięte, czy, czy na pewno ktoś tutaj jest w stanie się wyswobodzić z tej energii, z tego, co go na ten moment jeszcze w jakiś sposób trzyma i nim kieruje. O proszę, mężczyzna związany z gruntem emocjonalnym i uczuciowym też tutaj jest istotny. Więc nie tylko kobieta wprowadza energię miłości do sytuacji, ale mężczyzna również. Jest jakiś mężczyzna, który też tu energię miłości wprowadza. Albo po prostu tutaj istotne są jego emocje i uczucia. Widzę, że na poziomie mężczyzny dochodzi do mocnego przebudzenia w następnym czasie, dosłownie zrzucenia pewnych iluzji na temat jakiejś sytuacji. I ta sytuacja mocno widzę, że wiąże się z, z tym, że mężczyzna myślał, że jest w jakiejś klatce. Być może nie widział pewnego rozwiązania. Być może mężczyzna bał się, jak ta sytuacja się rozwinie. Mężczyzna wie, że coś musi odpuścić, że musi zrzucić pewne iluzje na temat jakiejś sytuacji. I dzięki temu, że te iluzje właściwie zostaną zrzucone, że będzie jakaś sytuacja, która przebudzi wewnętrznie tego mężczyznę, zobaczysz ty oraz osoby, które tej sytuacji dotyczą, zobaczycie wszyscy zupełnie inną drogę, inną perspektywę. Zobaczycie, że coś potoczy się w takim kierunku mm, bardzo stabilnym, długoterminowe rozwiązanie tutaj widzę, jakieś długoterminowe, stabilne inwestycje w coś i długoterminowe, stabilne rozwiązanie. W gruncie rzeczy w przyszłości ta sytuacja bardzo mocno da takie poczucie wzmocnienia wewnętrznego. Czyli tutaj ty na tej sytuacji wzrośniesz, również mężczyzna wzrośnie na tej sytuacji. Wzrośnie pewność siebie i pokazuje się tutaj moc, generalnie wyższa moc niż ta, która była, czyli nawet jeszcze większe poczucie mocy wewnętrznej niż które było do tej pory a propos swojego życia i jakiejś ważnej sytuacji. Tutaj widzę, że nadchodzi jakaś ważna wymiana energii. Ktoś coś komuś zaproponuje, być może to wszystko zacznie się od tego istotnego kontaktu, który tutaj się zbliża, od otworzonego serca ze strony kobiety również.
I nadejdzie korzystna wymiana energii. Będzie trzeba zachować również balans w energii dawania i brania. Być może tutaj dopracować to wszystko, w jaki sposób to można ustabilizować. I mimo początkowych um, trudności, czy takiego poczucia, jakby ta sytuacja była ciężka, widzę naprawdę, że ona przemieni się dosłownie w lekkość, w radość, w spełnienie. Widzę pełen pasji, kreatywności pomysł, który sprawi, że po prostu sytuacja zakończy się naprawdę bardzo szczęśliwie. Tutaj też widzę obfitość w aspekcie materialnym, finansowym, w aspekcie takiej stabilności życiowej, więc na pewno te, ta materia, te finanse, ta stabilność w tym kontekście również jest tutaj istotna i jak najbardziej poszybuje do góry. Wszystko, co jedyne tutaj może okazywać się jako coś nie do przeskoczenia, to są jedynie jakieś przywiązania z przeszłości albo przywiązania do czegoś, co daje taką iluzję, jakieś złudzenie. Czyli ktoś tutaj ma jakieś złudzenie, jakąś iluzję na temat jakiejś sytuacji, że jeśli ja to odpuszczę, to mi czegoś zabraknie. A to jest nieprawda, niczego tutaj nie musi nikomu zabraknąć w tej sytuacji, bo każdy na tej sytuacji może zyskać z tego, co ja widzę. Wystarczy otworzyć bardziej swoje serce na to wszystko i na pewno będzie tutaj ważna komunikacja, ale nie taka komunikacja, która będzie właśnie twarda, która będzie taka mm, bardzo mocno z pozycji umysłu, tylko komunikacja z pozycji serca. Ja widzę, że dużo może wnieść tutaj kobieta. Kobieta w tej sytuacji może wnieść dużo ze względu na jej otworzone serce, na jej poczucie mocy wewnętrznej w sobie. Bardzo mocna manifestatorka tu się pokazuje kobieta. Kobieta, która potrafi manifestować swoją rzeczywistość poprzez serce właśnie, poprzez wejście w swoje serce. Kobieta będzie dostawała przekazy intuicyjne i emocjonalne w tej sytuacji. Więc jeśli jesteś kobietą, możesz napisać w komentarzu: otwieram się na intuicyjne prowadzenie. Także to jest sytuacja, którą dla Ciebie widzę. Ten fałsz, który tu się pokazuje, jakaś osoba, która jest w jakimś fałszu. To jest właśnie ta toksyczna sytuacja, o której ja mówię. To jest być może jakieś toksyczne przywiązanie do jakiejś sprawy. To może być coś takiego, gdzie my się właśnie boimy czegoś stracić. Więc to może być ta karta, która mówi o false person, czyli o jakiejś fałszywej osobie, o fałszywym trzymaniu się czegoś być może. Tak czy inaczej jest tutaj bardzo przepiękna transformacja, która zachodzi w następnym czasie. Zobaczmy jeszcze, piękna duszyczko, co karty chcą Ci przekazać na ten moment. A Ty możesz napisać w komentarzu cztery ósemki. Ósemki są symbolem obfitości materialnej, finansowej, stabilizacji, nieskończoności również. Także kiedy to piszesz, aktywujesz pewne obszary w swoim mózgu, wysyłasz intencję, że otwierasz się faktycznie na to bogactwo. Wow, ja mówię o bogactwie i karta fortuny. A więc tutaj ewidentnie przed Tobą coś pisanego, coś, co zapoczątkuje całkowicie nowy etap w Twoim życiu i dużą zmianę.
No tak jak powiedziałam, kobieta będzie dostawała przekazy intuicyjne oraz w snach. Kobieta w snach dostaje przekazy, być może nawet i od jakiejś ważnej osoby. Tutaj bardzo mocno widzę przekaz telepatyczny poprzez sen, trzy D communica- Communication, czyli komunikacja z poziomu pięć D. Tutaj ogólnie mówi to po prostu o tym, że kobieta ma mocne wglądy duchowe i powinna naprawdę słuchać się swojej intuicji. Także tutaj, tak jak zresztą powiedziałam, kobieta, sny, marzenia, wizje i otwarte serca. To jest bardzo istotne w tej sytuacji, bardzo istotne, bo kobieta doskonale wie, kobieta czuje, kobieta, kobieta nie musi niczym się tutaj przejmować, bo kobieta dosłownie jest cały czas chroniona i ma duże połączenie ze swoimi emocjami. Oczywiście, jeśli mężczyzna będzie chciał również, e, widzę, że otworzy się na te swoje emocje i pewne mm, iluzje zrzuci. Być może, tak jak mówię, jest jeden mężczyzna i drugi mężczyzna w tej sytuacji istotny. Mm, Tutaj może być ta współpraca męska również istotna. Mężczyzna oczywiście też pokazuje się w energii uczuć, emocji i tak dalej, natomiast mężczyzna musi dokonać jakiejś ważnej decyzji. Jeden z tych mężczyzn musi dokonać jakiejś ważnej decyzji, która na razie jest dość ciężka, bo są te blokady, o których wspomniałam. Ale tutaj ogólnie ta sytuacja ma doprowadzić do tego, aby podwyższyć swoje poczucie własnej wartości. Więc ta sytuacja ma uświadomić Tobie, że jesteś warta, wart wszystkiego tego, co najpiękniejsze. I jeśli o czymś marzysz, jeśli czegoś chcesz, to po prostu musisz wiedzieć, że na to w pełni zasługujesz. I musisz w to wierzyć, że po prostu to masz i że to jest Twoje. Także tutaj ewidentnie istotne są wartości i takie poczucie, tak, ja na to zasługuję. Ja zasługuję na pozytywny wynik w tej sytuacji. Także słuchaj, tutaj nie musisz się forsować z tą sytuacją. Tutaj widzę, że to jest dosłownie jakieś przeznaczenie, jakaś droga dla ciebie, która i tak czy inaczej sama dosłownie rozpościera się przed tobą. Jest to droga, która jest pewnym przeznaczeniem, więc ty i tak niektórych rzeczy tutaj nie unikniesz. Słuchaj się swojej intuicji. Wejdź w swoją żeńską energię. Znowu widzę, żeńska energia, yin, tak jak powiedziałam, jest bardzo istotna w tej sytuacji, bardzo istotna. I tu nie tylko jeżeli jesteś kobietą i to oglądasz, to jest do ciebie, to jest również do mężczyzn. Jeżeli ty jesteś mężczyzną, to wejdź w swoją żeńską energię. Masz tą energię tak jak i kobieta. Czym jest żeńska energia? Tym, że ty będziesz za pomocą intuicji rozpoznawał w sobie swoje prawdziwe uczucia, motywy, to, do czego ciągnie cię serce. Być może potrzebujesz tego, żeby wyjść z głowy, żeby wyjść z kontroli, która się tutaj pokazuje. Ktoś ewidentnie właśnie stara się kontrolować na siłę jakąś sytuację. Ktoś jest na razie cicho, być może ktoś na razie obserwuje, ktoś być może ukrywa jakieś swoje emocje, uczucia.
Cokolwiek to jest, to do jakiejś sytuacji, do jakiejś osoby ukrywane są pewne emocje, uczucia na razie. I tak jak mówię, dlatego istotne jest, aby słuchać się intuicji, słuchać się swojego wewnętrznego głosu i serca, bo to dosłownie może przemienić taką energię niepewności w coś pięknego. Tutaj jest też miłość istotna w tej sytuacji, więc ewidentnie um, no jakaś osoba tutaj jest istotna na pewno, którą kochasz. Dla niektórych z Was, jeżeli to jest sytuacja w kontekście romantycznym, to niedługo możesz spodziewać się w swoim życiu, dzięki tej transformacji, która zachodzi poprzez tą relację, um, wzmocnienia miłości pomiędzy tobą a jakąś osobą. Tutaj też widzę pocałunki, więc być może one będą istotne również w następnym czasie. To jest dawanie i branie, um, dawanie tego zainteresowania drugiej osobie oraz otrzymywanie tego zainteresowania. Więc e, ktoś się w sobie ponownie zakocha. Jeżeli jesteś w relacji, być może mocniej zakochasz się w drugiej osobie, a jeśli to jest relacja, która dopiero się tutaj dla Ciebie rozwija, widzę ponowne jakieś, e, albo dopiero pierwsze takie połączenie, gdzie będzie bezwarunkowa miłość, mogą być zbliżenia i ponowne zakochanie się w sobie, być może jeszcze mocniej, a jeśli jest to jakaś nowa osoba w związku z tą sytuacją, to na pewno się po prostu zadurzysz, <laughs> zakochasz. Zwracaj uwagę na myśli, które cię, które cię blokują. To jest też taka jeszcze rada na koniec. Tutaj są jakieś myśli z przeszłości, gdzie ty zanadto wszystko analizujesz. Kiedy złapiesz się na tym, że zaczynasz bać się tego, co czujesz, bać się tego, co chcesz zrobić, to wiedz, że to wszystko pochodzi z jakiegoś strachu z przeszłości. Ewidentnie pokazuje się, że ktoś za kimś tęskni. Ktoś tęskni być może za jakimś połączeniem, ktoś tęskni za y, jakąś wizją, więc... Ym, Więc jeśli tutaj czujesz jakąś tęsknotę wobec kogoś, a nie chcesz być może doprowadzić do tego, do czego woła cię serce, to wiedz wtedy, że może to być jakaś pułapka. Natomiast jeżeli tu nie chodzi jedynie o tęsknotę, a po prostu o jakąś przeszłość, która powodowała, że czułaś się w jakiś sposób zablokowana, moja piękna duszyczko, to tutaj wiedz, że ta przeszłość to jest przeszłość. Teraz jest zupełnie inna energia. I nie opieraj na tym na pewno wszystkich swoich decyzji. Oczywiście miej to na względzie, co się kiedyś wydarzyło, bo na podstawie tego, co się wydarzyło, możesz wyciągnąć wnioski i przejść do pewnych ważnych dla ciebie nowych zasad, nowych działań, nowych przekonań. Natomiast to nie oznacza, że przeszłość ciebie definiuje w sposób negatywny, że definiuje twoje relacje w sposób negatywny. Jeśli naprawdę wykonujesz pracę nad sobą, pozwalasz przepłynąć swoim emocjom przez ciało i jesteś ze sobą w prawdzie, to takie sytuacje nie będą więcej miały nad tobą kontroli. Możesz przemienić je w złoto, w coś, co będzie dla ciebie korzystne. Także to jest to, co dzisiaj dla ciebie widzę. Moja piękna duszyczko, jeśli to z tobą rezonowało, zostaw mi polubienie tego filmiku oraz zasubskrybuj ten kanał.
Mam dla Ciebie ważną informację. W tym momencie, kiedy pewnie wstawię już ten filmik, jest po oficjalnej premierze nowego masterclassu o skokach kwantowych. To jest masterclass, w którym opowiem Ci bardzo szczerze moją historię na temat ostatniego mojego skoku kwantowego. Na podstawie tej historii opowiem Ci, w jaki sposób dokonywać skoków kwantowych. Opowiem Ci również, czym to w ogóle jest. Tak naprawdę skok kwantowy, już teraz mogę Ci powiedzieć, jest pewną po prostu decyzją, pewną ważną decyzją. Tutaj chodzi o przeskoczenie bardzo szybkie z jednej linii rzeczywistości do drugiej, czyli szybkie zamanifestowanie tego, czego pragniesz. I ja tłumaczę, jak to robić, ale przede wszystkim na własnej historii opowiadam, jak manifestacja może być narzędziem własnej wewnętrznej, duchowej i emocjonalnej transformacji. I szczerze, jak najpiękniejszemu, najlepszemu przyjacielowi opowiadam tam o tym, co ja przeżyłam w związku z moim przebudzeniem na temat skoku kwantowego, którego dokonałam. Dzięki temu byłam w stanie ubogacić ten masterclass jeszcze o dodatkowe aspekty, czyli o techniki do pracy ze sobą, ze swoją świadomością, w których dowiesz się, z jakiego punktu wychodzi Twoja manifestacja. Czy jest to manifestacja z punktu ego, z punktu jakiejś rany, z punktu ucieczki, czy być może jest to manifestacja z punktu Twojego serca i pragnienia duszy. Więc na pewno znajdziesz tam medytację, która pozwoli Ci um, przekształcić Twoje manifestacje w coś takiego, co będzie płynęło prosto z Twojego serca. Znajdziesz również tam grupę, do której możesz się podłączyć, grupę na Telegramie, gdzie wszyscy wspólnie będziemy mogli się wspierać, możemy ze sobą nawiązywać zupełnie inny, bliższy, piękniejszy kontakt. Oczywiście możesz pytać tam o rzeczy, które znajdują się na masterclassie, albo po prostu dzielić się swoimi przeżyciami, swoimi manifestacjami. Powstała ta grupa przede wszystkim po to, żebyśmy mogli się lepiej poznać, po prostu bliżej, stworzyć taką rodzinę dusz, w których mamy podobne spojrzenie na życie. Także na pewno możesz liczyć na taką grupę. Dostajesz wykłady, dostajesz dokładne moje historie, w jaki sposób dokonywać tych manifestacji, czym są te skoki kwantowe. Dokładnie na moim przykładzie wszystko właśnie tłumaczę, opowiadam. Masz tam rytuał odcięcia się od jakiejś zależności emocjonalnej a propos Twojej przeszłości, tłumaczę, dlaczego to jest ważne. Wszystko zresztą, co o tym programie jest i co mam do powiedzenia, jest na jego premierze. Ta premiera zapewne również będzie tutaj, także wstawię ją jako post, ale zapraszam Cię oczywiście również na dół. Tam znajdziesz wszystkie informacje, linki i wszystko to, co jest potrzebne dla Ciebie, żeby dowiedzieć się więcej a propos tego masterclassu, jeżeli jesteś nim oczywiście zainteresowana. Buziaki Do usłyszenia i pamiętaj, że każda premiera to jest tak naprawdę najkorzystniejsza okazja, bo jest naprawdę zdecydowanie taniej niż w późniejszym czasie. Kiedy jest premiera, to jest najniższa cena, następnie ona za tydzień wzrośnie, a później wzrośnie dwukrotnie. Także jeśli chcesz dołączyć do tej przestrzeni, to zachęcam, żeby zrobić to właśnie mniej więcej do tygodnia czasu. Zapoznać się z tym wszystkim, będzie dla Ciebie to po prostu najbardziej korzystne. Buziaki, do usłyszenia i mam nadzieję, że do zobaczenia na tej przepięknej nowej przestrzeni. Pa, pa!